Antysmogowe rośliny to jeden z najpopularniejszych mitów. Faktem jest, że pod koniec lat 80. NASA badała możliwości oczyszczania powietrza przez rośliny i owszem, przebadano wówczas określone gatunki, które teraz pojawiają się na listach typu 10 roślin najskuteczniej oczyszczających powietrze. Niestety takie listy na nic się nie przydadzą. Po pierwsze, w badaniu sprawdzano nie same rośliny, ale cały system oczyszczający złożony z roślin, węgla aktywnego i wentylatora. Po drugie, ani razu nie wspomniano w tym badaniu o smogu. Badano kilka gazów, które rzeczywiście są szkodliwe, ale nie były to te gazy, które stanowią największy problem. Po trzecie, celem badania było sprawdzenie, czy rośliny mogą pomóc w oczyszczaniu powietrza na stacjach kosmicznych, a nie w domach na Ziemi. Po czwarte, najważniejszą rolę odegrały wówczas korzenie i znajdujące się w nich bakterie, a nie same rośliny. I na koniec NASA podała konkretne gatunki roślin, to prawda, ale nie powiedziała, że są one najskuteczniejsze w oczyszczaniu powietrza. Po prostu były to jedyne gatunki, jakie przetestowała.